Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Ignacy, moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z gry dziewięćset jedenaście. Moi drodzy, słuchajcie, bardzo słusznie mi zwróciliście uwagę, że te strzelby są w cholerę lepsze, więc zrobimy sobie tak, że karabiny damy tym policjantom teraz. E, hulajnogą dajmy karabiny. E, a, muszę zdjąć pistolety, zapomniałem. Dajmy im karabiny. Strzelby wyposażymy od razu nasz najmocniejszy oddział. I potem pomyślimy, co dalej. O, strzelby. Raz, dwa, trzy, cztery, tak? Cztery kupiłem, dobrze. Naturalnie dawajmy naszym fighterom strzelby. Mhm. I myślę, że zacznijmy od kamizelek. Jako kluczowe. Jeszcze jedną bym dał spisywarkę tutaj, czyli w ten sposób. I dwie kamizelki, to od tego zaczniemy. Op, op, dobrze. Następnie tych chłopców i dziewczęta wyposażmy w też strzelby, cztery sztuki. Dwa, trzy, cztery. Czyli cztery strzelby. No trzeba im pozbyć się pistoletów, zapomniałem. Nie da się sprzedać jakoś wyposażenia czy coś? Chyba nie. Nie widzę przynajmniej, żeby to wyglądało w ten sposób. Trudno. Wymienimy im na strzelby broni oczywiście. I kupmy im kamizelę. Raz, dwa, trzy, cztery. Szczerze powiedziawszy, zależy mi na bardziej, żeby oni potrafili radzić sobie w walkach, niż żeby, yy, niż żeby robili coś innego. Dobra, teraz tutaj wyposażenie potrzeba dorzucić wszędzie, czyli potrzebujemy bardzo dużo. Sprawdźmy, czy wszyscy mają apteczki. Wydaje się, że wszyscy. Nie, jednego brakuje mi tego. Lekarza. O, prowadzenie masz niezłe i w sumie jesteś jedyną osobą, której mogę wziąć, więc w porządku. Teraz tak, potrzebujemy tu apteczki jednej jeszcze, czyli ekwipunek i apteczka. Bardzo dobrze. Teraz zróbmy wszystkie narzędzia techniczne strażakom, czyli raz, dwa, trzy. Zacznijmy tak. I jak będzie się dało, to zaraz im apteczki jeszcze powkładamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Mhm. Nie wiem, czy mi starczy pieniędzy na wszystkie apteczki jeszcze. Na pewno zależy mi na tym, żeby wyposażyć ich możliwie najlepiej, bo faktycznie oni wykonują wtedy gros robót dużo, dużo szybciej. A jeśli chcę pomyśleć jakkolwiek o zrobieniu dobrze tych map, to potrzebuję tego. Stać mi na dwie apteczki, więc zróbmy tak. O, w ten sposób. I teraz helikopter też może leczyć. Mamy dwa terminale. Tu mamy dosyć solidną obstawę. Jesteśmy pokamizelkowani. Jest nieźle, jest nieźle. Jestem zadowolony. Myślę, że możemy pójść do rozmieszczenia jednostek. Dobra. San Francisco znamy dosyć nieźle, więc wiemy, jak tutaj gdzieś w miarę reagować w nim. Ten wóz powinien być gdzieś tu. Ciężki niech będzie tutaj. I motory. Jeden tutaj motor. Halo, drugi motorze, gdzie jesteś? Pewnie pod spodem, tak, dokładnie. Drugi motor niech będzie tutaj. Ty bardziej bądź tutaj w takim razie. I karetki. Jedno potrzebujemy tu. To jest wóz techniczny. O Jezu, znowu zepsułem. Techniczny daj mi tu. Ta, ta niech będzie tutaj.
Helikopter daj mi tutaj, ty stacjonuj. Hmm, może tam nic nie mam? Tak, w ten sposób będziesz stacjonować. Karetki bardziej do centrum potrzebuję mieć, żeby mogły z centrum reagować lepiej. Tu jeszcze coś siedzi pod spodem? Jedna siedzi. To ty stacjonuj tutaj w szpitalu. Wydaje się być ok, aczkolwiek przesunąłbym ciebie tu. I to już chyba jest wtedy dobrze. Mamy reagowanie, mamy szybkie. Dobra, go, lecimy. A nie zdążyłem go przesunąć. Rozpocząłem dyżur przed. Co to za zdarzenie? Głośna impreza, mogą być narkotyki. Okej, to nie pierdzielmy się, tylko jedźmy od razu ciężkim pojazdem. Mhm. O której oni tę imprezę mają? O siódmej rano głośną imprezę. No nieźle. Co?
nine one one, what's your emergency?
Hey, there was a robbery.
Mm, gdzie?
Where did this happen?
Around, uh,
Kiedy?
How long ago did this happen?
a few minutes ago.
Dobra. Mm, ranni.
Do you have any injuries?
No, we are fine.
Dobra. E.
Are your attackers still in the area?
They ran away down the road.
Do you know what direction they went?
Uh, I think south.
All right, sir, we'll take care of it. Just wait for emergency services to arrive.
Yeah, I will.
Dobra. I oczywiście czekajmy, wyślę tutaj, bo pewnie będziemy do nich strzelali, skoro to są uciekinierzy. Swoją drogą też tu powinniśmy wysłać zaraz karetkę. Kują. I nie walczą, o dziwo. Mhm. Wyślij was od razu tutaj. To dopiero zawiniesz tutaj na ulicy, widzę. No, kiepski szpital swoją drogą, jeżeli chodzi o zawijanie. No, wszelki wielki wyślimy. Cóż to? No, tak jak się spodziewałem. O, czyli dobrze, że tu wysłałem karetkarza. Walczycie? O, już się zajmują dwoma. Mądrze, Ignacy, mądrze. Dobra.
nine one one, what's your emergency?
Dobra, zgłośnie, wybaczcie.
If you can't talk, please press any digit on your phone, okay?
Znowu to samo.
Hello? Is anyone there? Hello, sir.
A, znam to.
We got a nine one one call from your phone. Do you have an emergency?
Uh, well, excuse me, it's my phone.
Pisaliście mi też, że mogłem w takich sytuacjach wysyłać tutaj e, jednak
I accidentally called nine one one.
Sir, are you having an emergency?
ten osobę, żeby dać im mandat, ale szczerze, pieprzenie.
Uh, no, no, I'm not.
Please lock your phone and make sure you won't call nine one one by accident again, okay? That way you won't take up an emergency line for more important calls.
Myślę, że ty polecisz tam.
Uh, of course, uh, I'm sorry.
Dobra. Ignoruj oczywiście.
Waiting for order. Understood.
Mhm, ty tutaj, co to jest? Poród, tak, to helikopter da radę. Z dwóch, więc nie robię.
What the hell?
Jest!
Oh, God. Oh, God. An earthquake!
O kurwa. O kurwa.
Reporting right away.
Przygnieciony gruzem. Trzech rannych.
Waiting for understood. I'm understood.
O kurwa. Zaczyna się.
Right away.
Sekunda, sekunda, sekunda! O! Techniczna, dobra, jedziecie wy.
Understood.
E, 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 jedziecie to ratować.
Waiting for I copy. Going there.
E, wy.
Reporting. I copy.
Dobra, wy pojedźcie też tutaj.
Going there.
Ty robisz poród. Dobra, zajebiście. E, o kurwa, tam jeszcze coś. Trzech rannych. E, dobra, jedziesz ty.
Reporting. Heading on my way.
I jeszcze ktoś musi tam pojechać zaraz. Dobra, ci niech skończą tutaj robotę. W sumie dobra, to wy.
I'm listening. I'm listening.
Dobra, y, puśćmy grę na wolniejszym tym. Ale rozpierdol.
Waiting for instructions. I copy.
Jedź tutaj, będziesz ratował ich.
Going there.
I'm listening.
Helikopter leci już. Damy radę z, z tym?
What are the orders?
Ale rozpierdol.
We're done here.
nine one one, what's your emergency?
Oh, God, I finally gotten through. Send someone over here.
Y,
Sir, what's your emergency?
The Collinses, my neighbor's house. It literally falling apart, collapsed. I don't know what to do.
y, y, adres.
What's the address for that house?
Their house is at...
Mm.
Were your neighbors inside?
I think so.
Y,
You think so, or they were? This is really important. We have a lot of emergencies.
They were. Um, I saw Jane and Susan for sure. Probably with the little kid. I have no idea about the rest of the family.
mm, jak dużo osób tam mieszka?
Okay, how many people live in the house?
Six. Uh, but Ted surely went to work in the morning.
So if Ted's gone to work, there could be as many as five people in the house?
Yes?
O kurwa. Nie.
So who'd be in the house and what are their ages?
A woman, two children or three. Rouse is older, though. She's in college. And Sue, their grandmother, she's sixty-five.
E, dobra.
Has the house completely collapsed?
Yes, there's only a single wall fragment left.
Mhm.
Can you hear anything from under the rubble? Uh, voices, somebody calling out for help?
I don't know. I, I waited a while after the earthquake stopped, and I looked out the window and saw that and started calling you immediately.
E,
Okay, listen, they need you to help.
Help? Like, how?
It might take a while before fire and ambulance can get there.
Obviously.
You can try to get the other neighbors to start removing the rubble.
Okay. Anything else?
What I need you to do is, as soon as we're off of this phone call, go over to the collapsed house, but don't walk on the rubble, okay? Maybe you can manage to figure out where the rescuers can start looking for people. Help them find them faster. But if you smell gas, stay out of the area.
Okay, got it.
Please wait for fire and ambulance to arrive.
I'll do as you said.
ale tego jest.
We're done here. Reporting. Right. Heading over there.
Dobra, jedź, jedź tutaj, okej.
Reporting. On my way.
Jedźcie szybko rozminowywać te miny.
Reporting. I copy.
Co to jest?
Going there.
Wandale, pięciu podejrzanych. Dobra, zaraz tam wyślemy was, spoko.
Case resolved.
E, spauzujmy, spauzuj Ignacy, spauzuj Ignacy.
Got injured. Going to hospital.
E, tu.
Reporting right away.
Dajemy radę na razie, słuchajcie, jest okej.
Jest lepiej niż się spodziewałem w sumie. Tu będzie trzeba rannego wziąć.
I'm listening.
E, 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 jedź tam.
Right away.
Weź was, jedź tu. Ty jedziesz tam, dobra.
Waiting for orders. Waiting.
Jedź tu.
Understood. I'm listening.
Jedź tu.
Understood.
Dobra, wandali obstawiasz. Dobra, jedź tu.
Right away.
Co to? Wyciek wody. Ale tego jest. Jeszcze tyle.
nine one one, what's your emergency?
Whoa, dude. We have a situation here.
Okay, what happened?
Uh, you know, a car fell into the ground.
Kolejne uderzenie. Adres.
Sir, what's your location?
It's at...
Dobra, co się stało?
All right, tell me what happened, sir.
After the quake, the road just cracked and kinda split up. And the car just... it just fell there.
So the car is in one of the cracks in the roadway.
Dobra.
It partially, like, slid into the hole.
Okej. Okay.
Is the car still running?
No, no, no. I mean, it was running, but the lady driving it stopped and turned it off when the shaking started. I, I guess she was just panicked.
Dobra. E, jak głęboko?
How deep is the hole the car is in?
Let me have a look. Well, I don't know. Six to eight feet? Maybe more.
Dobra. E.
I'm sending the emergency services. Please wait for them.
Ah, better be quick. The, the tremors might start again.
Dobra. Nie, nie chciałem go wysyłać, bo ten gościu się wydawał strasznym gałganem i bałem się, że on sobie coś tam zrobi. O kurwa. Tu jak jest hardo. Poród? Dobra, to szybko zróbcie to. Zaraz policję tu wyślemy. Wandale, obstawcie wandali szybko.
Standing by.
Dobra, ty jedziesz tam. Ty jedź tu. Ty jedź, kurwa, tu.
I'm listening. Right away. Right away.
Sprawa rozwiązana, jedź tu.
Injured on board.
Tu trzeba wszystkich służb, jedź tędy, ty... Dobra, ty rób wandali. Kurwa, ostrzał. No, akurat tego nie potrzebowałem w tym momencie.
Waiting for orders. Heading over there.
Dobra, jedź tutaj na lot.
Reporting. Heading over there. We need an ambulance.
Jedź tu. E, dobra.
Reporting.
Tu jedziesz.
Right away.
Jak wam idzie? Telefon. Dobra.
nine one one, what's your emergency?
We need help. Some cables are hanging down on the field near the school. Some kids are laying under the cables. I'll go get them out of there.
E.
First, secure the area.
What do you mean?
Mm. E.
Just stand somewhere near and warn other people not to go there, okay?
But I want to help.
E.
Let's start with you figuring out exactly what's going on.
Nie wiem, czy to było dobre.
Okay.
Please take a look at the cables. Are they hanging above the ground? Are they touching the ground? Are they thick or thin?
They aren't very thick and the wind is swinging them. Oh, damn.
What happened?
They sparkle when they touch the ground, a bit like fireworks.
E.
Those cables are live. Please don't approach them. I'll send firefighters to come and take care of it.
So what am I supposed to do?
I want you to look around. Is there anything else going on besides the cables hanging down?
Wait, the ground under the bench is slided, and there's some water flowing out. I guess some pipe is bursted.
Is the water spreading out on the field?
Yes, I can see that now. It flows slowly, but it's spreading.
Mhm.
Are the victims lying in the water?
Yes, should I get them away from there?
They need your help.
Okay, okay, I'm not deaf. There's a girl laying on... Ah!
Kurwa, zjebałem. Mm. I nie namierzyłem adresu jeszcze.
Injured on board.
E, czekaj, tak, e, wyślij tutaj tego dżentelmena.
Reporting. Heading over there.
Szybko. Szybko.
Reporting. Heading over there.
Jeszcze raz, leć tu. E, case
Case resolved.
Waiting for orders.
resolved, jedź tutaj, szybko.
Right away. Report right away.
Nie, jedź tutaj, szybko. Jedź e, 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 tutaj, szybko.
What are the orders? Heading over there.
Tutaj, e, dobra, coś, coś robimy. Aha, wyłom. E, o kurwa, źle jest. Jest źle. Tu zamknięte, jedź za nimi.
Standing by. I'm listening. Un- got injured.
Ty jedź e,
Waiting for...
Ready for the next.
tutaj, dobra.
Heading over there.
Coś robimy, coś robimy, coś się dzieje.
Reporting.
Reporting.
Helikopter tutaj musisz polecieć, widzę. Dobra.
Understood.
Co, transport do szpitala? Kurwa mać. Nie mam transportu do szpitala. Dobra, jedziesz ty tutaj.
I'm listening. Heading.
Musisz odblokować mi jednostki.
Medical heading to hospital.
Dobra, kurwa mać, za dużo tych zgłoszeń jest cholernych.
Reporting.
Dobra, wy tu zaraz sobie poradzicie z tym.
Got injured going to the hospital.
Waiting for...
Ranie do szpitala, jedź tu.
Understood.
Mhm. Telefon.
nine one one, what's your emergency?
This is Anna Stark from the Silence Evening Care Facility.
A.
What's the address there, ma'am?
It's...
Tell me what happened.
We still don't have any electricity after the earthquake.
Mhm, dobra. Y.
Okay, is anyone in a life-threatening situation?
One of our patients has an artificial heart, and his batteries are running out.
O kurwa. Y.
Is it possible to recharge the battery?
Internal battery is empty, and external one is almost depleted.
Mm, coś sugerujesz?
Okay, what do you suggest?
Send us someone with a power generator, and if that ain't gonna happen, he needs to be taken to the hospital fast. I mean fast.
Dobra. Y.
Do you have your own transport?
If I had, I wouldn't be calling you.
Mhm, dobra.
Patient is non-ambulatory, and ambulance is necessary.
Y.
How much time do we have?
A few minutes. Less than that if you want to transport him in a vehicle without onboard life support.
Okay, I'll try to request someone with battery units or a fully fitted ambulance as soon as possible.
Hurry, or he'll die.
Kurwa, jak to jest przepierdolona robota. Dobra, potrzeba tu już tylko policjanta. Dobra, olać to, jedź tutaj.
Waiting right away.
Wyłom w drodze zróbcie. Coś mi zdechło. Zdychają mi, tracę reputację w chuj. Yy.
Reporting. Ready. On my way.
Grzej tutaj ratować, co się da jeszcze. Ty jedź tutaj, ratuj, cokolwiek się da.
I'm listening right away. Medical heading to hospital.
Zawalony dom, jedź. Ty zamknąłeś już.
Injured on board.
W drodze do szpitala, zajebiście.
We're done here.
Pozbierajcie ich.
Mhm. Ty, jedź tu.
Waiting. Heading over there. Waiting for orders.
Ty, jedź tu.
Heading over there.
Reporting.
Hulajnogi. Nie wiem, kurwa, co z nimi. Telefon.
Got injured. Going to hospital.
nine one one, what's your emergency?
Hello? Hello? Anybody there?
Ma'am, you've reached nine one one. What's your emergency?
Sir, there's plenty of water here. Damn.
Gdzie?
Where are you calling from, ma'am? Could you please give me your address?
Uh,
Mhm. Co się stało?
What happened, ma'am?
what? Speak up. I have problems with hearing.
I asked what happened.
I just told you there's water everywhere.
Okej.
Okay, where is it coming from? Do you have something wrong with your pipes?
Pardon? Pipe? No.
Okay, ma'am, you're gonna have to shut off your breaker box.
What?
The breaker box, ma'am, so you don't get electrocuted.
But we don't have power at the moment. Nothing's working. When it was shaking, it must have damaged the cables or something. It happens sometimes.
I insist you turn off your breaker box.
But I told you that.
They could restore power at any moment. If the water hits the electricity, you could get electrocuted.
Get what?
Electrocuted!
Oh, okay. What should I do then?
Shut off your breaker box.
All right. Where are those?
Usually they're in a box near the entrance to the building.
Oh, I know, I know. I'm not that old.
Of course not.
Can you send someone over anyway? I can't sit here all day wet and without electricity. That's unbearable.
I'll send a team as soon as I can.
Okay, but better be quick. The water is cold.
Dobra, czekaj, nie wiem, kogo tam wysłać, szczerze mówiąc, nawet do niej. Tu karetkę potrzeba.
Waiting for heading over there.
Waiting for instructions. Heading over there.
Jedź tu. Zaraz będzie potrzeba więcej transportu medycznego.
Reporting. Understood.
Jedź tu. Ty jedź, ratuj tych.
What are the a case resolved?
Ty jedź tutaj.
We're done right away.
Co tu się do cholery dzieje? Trzeba transportu medycznego, tak?
I'm heading over there.
Dobra, jedź.
Waiting for orders.
Kieruj się teraz tam.
Right away. Standing by.
Wy powinniście sobie po... Kurwa, nie poradzicie sobie z pożarem. Nie ma szans, żebyście sobie z nim poradzili.
Reporting.
Musi przyjechać tutaj pojazd.
Waiting for right away.
Report heading over there.
Ty jedź tu. Ty jedź tu.
Wait, heading over there.
Praca techniczna.
Waiting for a copy.
Jedź tu.
Reporting. I'm list.
Ty leć tam.
Understood.
Kurwa, źle się dzieje.
Waiting for understood.
Jedź tam. Strasznie dużo tracimy reputacji. Próbuję robić co mogę, ale nie daję rady. Jest ciężkie.
nine one one, what's your emergency?
O, cholera. A!
Hi, there's an unconscious man here.
Dobra, kurwa, gdzie?
Where are you calling from?
Around.
E...
Did you see him pass out?
Yeah, I saw him falling.
Does he have a pulse? Is he breathing?
Yeah, he's breathing. Oh, wait, he's waking up.
Dobra, zajebiście. Um.
Can you stay with him and make sure he's completely okay?
Sure. Bye.
Dobra, ignoruj. Wypadek na moście obskoczony, zajebiście. Tu jadą strażacy, zróbcie to szybko.
Reporting. Under injured on board. Standing by.
Zawalony dom, obstaw szybko tych ludzi. Zajebiście, to poszło. Wypadek samochodowy, ty odwozisz.
Report. We're done here.
Co tu potrzeba? Techniczna robota jedna jest jeszcze. Dobra, jedź tam.
I'm list. Understood.
Ty co robisz? Jedziesz tam, dobra, do końca. Ranni do szpitala, zajmij się tym.
Waiting for on my way.
Techniczna, jedź tutaj. Ty jedź tutaj.
Reporting. Ready for the next case.
E, nie, ty jedź. Kurwa, strażaków tam potrzebujemy też. Cholera jasna.
Waiting for orders.
E, dobra, jedź tu, strażak tu, ty tu, ty tu.
What are the... I copy. Going there. What are the orders?
Ty, nie wiem, kurwa, tu, e, telefon.
I copy. Going.
nine one one, what's your emergency?
My car was stolen!
Kurwa. Kiedy?
When was your car stolen?
Just now, I've seen those thieves driving away in my car!
O, cholera. E,
Send somebody to catch them!
gdzie?
Where did this happen?
In the middle of the street! While I was standing at a red light, he just dragged me out of my car and drove away!
Adres.
What's the address of where this happened, sir?
It happened at...
Mm, mm.
So how many suspects did you see?
There were two of them.
Okay, I'm gonna need your license plate. Can you give that to me, please?
It's
What color is your car?
blue.
What type of car is it?
It was a van.
We're notifying the officers in the area now. They'll see if they can find your car.
Thank you. Goodbye.
Czekajmy. Hulajnogę tam wyślemy. Nic innego nie zrobię. To jest duży pożar, mam w cholerę rannych ludzi już. Pożar domu. No tak, jak pożary gaszą ci, no to ciężko, żeby nie byli ranni teraz, nie? Jezus Maria, ile tych kurwa zgo... Kot na drzewie! No czy was popierdoliło? Ludzie, kurwa, miasto płonie, a wy kurwa mnie do kota na drzewie wysyłacie.
Standing by.
Zróbcie tą babcię w końcu.
Requesting support.
Reporting.
Pod ostrzałem, tak? Leć tu.
Waiting for instructions.
Ty, nie wiem, jedź tu.
I copy. Going there.
Brakuje mi ludzi. W chuj. Pożar domu. Jak wam idzie? Dobra, przyjechali już ci. Powinni poradzić sobie zaraz.
Standing by.
Dobra, jedź. Ty tam.
Waiting for instructions. I copy. Going there.
Ty kieruj się w tę stronę. Hulajnogo.
What are the orders?
Nie wiem, gdzie ty masz jechać. Do centrum.
Heading. Waiting for instructions. On my way.
Jedź tam teraz. Ty pomóż tu. Ty odwiozłeś, jeszcze potrzeba przywieźć kogoś. Dobra, przynajmniej nie trzeba będzie ciężkiego pojazdu wysyłać teraz. Dobra, tu zrobili chyba pożar.
What are the orders?
Chyba.
I copy. Going there.
Jedź tam. Do pożaru budynku jedziesz wraz z nimi.
Standing by.
Dobra, wy obstawcie to.
Reporting. I copy. What are the... On my way.
Dobrze. Zajmują się rannymi. Jedź ty tutaj.
Reporting.
Mhm. I tutaj jedź. Dobra, zaraz zamknął chyba pożar. Chyba. Chyba im się uda.
What are the orders?
Mm.
Reporting.
Pomóż z pożarem.
Heading over there.
Zagrożenie elektroniczne. Dobra, domknijcie to za moment.
Ready for the next case.
Ale reputacji zrobiliśmy, co? Pomimo, patrzcie, ilu strat mimo wszystko. Dobra, jedź tutaj. Ty też pojedź tutaj.
Reporting. On my way.
Ty też pojedź, kurwa, tutaj. Tu trzeba karetkę. Karetka. Dobra, tym pożarem się zaraz zajmą. Serio, to był płonący śmietnik.
Dobra, walczcie z pożarem.
Standing by.
Co tutaj jest?
Reporting.
Wszystko. Dobra, jedźcie już.
Heading over there. Waiting for instructions.
Wydaje się, że jest ok.
I copy. Going there.
Waiting for order. Heading over there.
Jedź już tu, jedź już tu.
Waiting for order. Understood.
Wow.
Ready for the next case.
Ale dzień! Ja pierdolę. Community Police, coś tam medal dostałem. Dobra, tu dobrze, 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 to był początek. I zaczęły się. Wyciek wody. Wyłom na drodze, wyłom na drodze. Przygniecione. Dobra, gdzie zacząłem tracić? Tu okej, okej, okej. Kot na drzewie, to zrobiłem. Tutaj, tak, przygniecionego gruzem nie wyciągnąłem. Samochód blokujący ruch nie wyciągnąłem. Kradzież samochodu, zgubiłem lokację. Porażenie prądem. Śmierć mężczyzny. Niewłaściwych instrukcji operatora, czyli mój błąd. Ja mu dałem złą instrukcję w takim razie. Ale masa rannych, co? No, to zjebałem. Poza tym już potem resztę zrobiłem dobrze. Spieprzyłem, spieprzyłem informację tam dla niego. Szkoda. A gdzie jest ta babcia? Nie, tutaj dałem radę z nimi. Uruchomiłem generator ponownie. A, to dobrze. Zalane mieszkanie. Tak. Przekonałem ją, do, żeby wyłączyła bezpie-, bezpieczniki. I tutaj też dałem radę. Ej, to nieźle. To jak na taki cholerny dzień, że, że dałem radę, to jestem z siebie dumny, więc możecie zostawić taktycznego lajasa za dobre poradzenie sobie z, e, z problemami i, i, i widzimy się, moi drodzy, w następnym odcinku, więc ja byłem Ignacy, byście wy, a to był dziewięćset jedenaście. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.